Rooney i Ronaldinho to absolutne legendy serii gier FIFA, ale nie tylko w kontekście ich realnej użyteczności przez kilka sezonów, a też z racji na fakt, że ten duet występował wspólnie aż przez 4 lata na okładkach gry od FIFA 06 do FIFA 09, przy czym Rooney jest ewidentnym rekordzistą, bo łącznie był gwiazdą gry aż 7 razy. Niemniej jednak fakty są takie, że panowie pobili i tak wszelkie rekordy jako duet, bo żadni inni piłkarze nie występowali na oficjalnej głównej okładce gry tak często. Jak wiemy, są oni jednymi z wyróżnionych obecnie ikon w Ultimate Team jako Cover Stars, a że FIFA jako seria dobiega końca, nie wytrzymałem i sprawdziłem, jak ten legendarny okładkowy duet radzi sobie w obecnych realiach FIFA 23. Bo powiedzmy sobie szczerze, z racji na powtarzalne SBC zawierające 10 piłkarzy ocenionych co najmniej na 84, nie są to drogie rzeczy. Wręcz są to karty, które każdy może mieć niemalże za darmo, a wszystko, czego potrzeba, by je zdobyć, to nieco poświęconego czasu. Jakby nie patrzeć, mówimy tutaj o dwóch zawodnikach ekstremalnie przystosowanych do warunków panujących obecnie w grze, o czym świadczy overall tych piłkarzy, a także fakt posiadania przez nich 5 gwiazdek sztuczek oraz słabszej nogi. Teoretycznie są to goście, którzy w ataku mają więc wszystko i w praktyce wygląda to tak samo, bo nawet Rooney, posiadając 92 podań, jest w stanie zagrywać piłkę do Ronaldinho równie dokładnie, jak Brazylijczyk wykonuje to w stronę Anglika. Przez co, szczerze mówiąc, zgodnie z oczekiwaniami trudno znaleźć u tej dwójki jakieś wady, ale w końcu mamy końcówkę sierpnia i zdziwiłbym się, gdyby było inaczej. Natomiast zgodnie z tym, co podaje cena za tych zawodników, widać, że Ronaldinho jest mimo wszystko nieco innym oraz nieco lepszym piłkarzem, a to, co najbardziej może u niego przeszkadzać, to tak jak w przypadku wersji Toty, problemy z wywalczaniem stałych fragmentów gry, a w tym głównie rzutów karnych. Z jednej strony legenda Barcelony ma 90 siły i czuć po niej, że nie jest to gość łatwy do przepchnięcia, ale z drugiej strony na wzór tego, co mogliśmy zauważyć podczas gry wersją Toty, bez względu na to, w jaki sposób Brazylijczyk straci piłkę, dosyć ciężko wywalczyć nim stały fragment gry, o ile nie zostanie na przykład skoszony on od tyłu. No a tymczasem ten bardziej krępy i silniejszy, posiadający wręcz 99 siły Rooney, kręcąc się z użyciem jakiegokolwiek triku, potrafi tak zahaczać o przeciwników, że po upadku sędziowie od razu dyktują rzut karny. Więc te starcia fizyczne to coś, co bez wątpienia różni obie gwiazdy okładki, ale też trzeba mieć na uwadze, że Ronaldinho posiada własny, bardzo unikalny styl poruszania się po boisku, z którego użyciem gra się niezwykle przyjemnie, a także daje nam on szansę na wywalczanie przewagi nad rywalami. Chociaż w całej tej egzystencji ten gość jest tak zwinny, że często nawet nie chce się nim wykonywać jakichś zaawansowanych trików, bo samo kiwanie z użyciem lewego drążka jest niezwykle ciekawe. Z kolei ostatnią małą przewagą R10 jest fakt posiadania przez niego cech takich jak dryg, strzał finezyjny czy uderza fałszem, Podczas gdy Rooney pochwalić może się jedynie wyspecjalizowaniem w strzelaniu fałszem. No ale realnie przy tak napakowanych umiejętnościach to nie ma chyba większego znaczenia, bo obaj ci goście zdobywają z łatwością gole z dystansu w każdym możliwym stylu. Naturalnie na wzór tego, co oglądaliśmy w rzeczywistości, Rooney nieco lepiej radzi sobie w powietrzu, a Ronaldinho za to z racji na cechę dryg łatwiej pozwolić sobie na jakiś efektowny strzał piętą czy raboną, ale ogólnie zabawa tym duetem jest przednia. Na tym etapie chyba już niewiele osób ciśnie FIFA na poważnie, by osiągnąć w niej jak najlepsze wyniki i chociaż oczywiście nasze gwiazdy okładki jak najbardziej nadają się do tego, by walczyć o najwyższe cele, to zdecydowanie przyjemniej jest też pograć nimi tak po prostu for fun, gdzie z jednej strony, tak jak to opowiadałem przed chwilą, bawiąc się tymi piłkarzami, czuć ich indywidualność w trakcie gry, a z drugiej strony można pozwolić sobie i tak na wszystko, gdzie rozgrywając między nimi piłkę podajemy na dobieg bez zastanowienia od Rooneya do Ronaldinho i z powrotem, bo ten drugi i tak dopada do futbolówki i niszczy najlepszych bramkarzy randomowym uderzeniem z dystansu. Miałem już zbyt solidnie nie bawić się FIFA 23, ale poświęcenie czasu na wykonanie SBC o te karty nie było zdecydowanie marnotrawstwem, a przecież oprócz nich dostaniemy może jeszcze Ronaldo Nazario, Henry'ego czy Sola Campbella. Więc czysto dla zabawy jest jeszcze co robić w FIFA 23 przed jej ostatecznym wymarciem, a jednocześnie, jak to już mówiłem, nie wiadomo, co to będzie w EA Sports FC, więc warto zostawić sobie jednak w 23 jak najlepsze składy, bo może okazać się, że ktoś będzie chciał zostać serią gier FIFA na nieco dłużej i lepiej będzie mu się tutaj od czasu do czasu grać Ronaldinho ocenionym na 98 niż w FC24 kimkolwiek. Zresztą jestem bardzo ciekaw, w jakim stopniu będzie wymierać ta gra, bo od dawna słyszę zapowiedzi graczy mówiących, jak to oni nie przejdą na nową produkcję od EA i tak dalej, i tak dalej. Oj, niebawem już zobaczymy w rzeczywistości, ile z tego gadania to prawda. W każdym razie my naturalnie siedzimy jeszcze w tej odsłonie, gdzie Rooney i Ronaldinho to jedni z tych wysoko ocenionych zawodników, którym warto poświęcić trochę uwagi, ażeby po prostu doskonale się bawić. No bo jest to jeden z tych duetów piłkarzy, którzy są tak skuteczni, że pomimo iż łatwo strzelać nimi piękne bramki, czasem ma się i tak ochotę nękać nimi swoich rywali klepaniem i wchodzeniem do pustej bramki. No jednak nawet w starciu z najlepszymi wersjami Lucio czy Maldiniego, te gwiazdy okładki z reguły nie mają z tym problemu, no i dlatego oceniam je następująco. Ostatecznie, tak jak wspomniałem, Ronaldinho jest naturalnie nieco lepszy, ale jego karta w SBC warta jest obecnie 2 miliony monet, a na Anglika wydać musimy raptem 800 tysięcy. Te wszystkie różnice odzwierciedla więc aktualna cena, którą określić muszę w obu przypadkach i tak jako znakomitą, bo jak wspomniałem, tych gości może mieć już każdy, komu zechce nieco pobawić się w spamowanie innych wyzwań budowania składów. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!